Witajcie agenci, z tej strony Mr.Onlline. Dzisiaj wam opowiedzieć o wypadku przy pracy. A mianowicie chodzi tutaj o nowego egzotyka, chociaż już nie takiego nowego, bo już trochę czasu minęło. Ale jest to pistolet egzotyczny nawałnica, który jest w stanie dorównać wielu setom DPS-owym, w tym na przykład setom snajpera. Jednak sam talent jest po prostu lipny, nie ma żadnego szoku ani niczego takiego, który mógłby zrobić to jako typowy game changer. Rozwalacie tarczę, dostajecie amplify damage i tak naprawdę na tym się kończy cały ten talent, bo zazwyczaj jak rozwalicie tą tarczę, to się chowacie i czekacie, aż wam się zregeneruje, nie? A nie czekacie na to, aż uda wam się trafić na pijanego kilka tych strzałów. I nie zrobi to jakiejś dużych różnic obrażeń, chyba że nosicie egzotyczne rękawice, które wam na pewno zmienią całe podejście, ale o tym może później, jeżeli chodzi o same rękawiczki. Jednak musicie się przyzwyczaić do naciskania klawisza odpowiedzialnego za przeładowanie, gdyż po kilku sesjach i misjach będzie to wyglądać tak, że wasze R jest tak wtłoczone jak biurko po typowym dostaniu przez barykadę w L6 strzała one-tapa. Jak zdobyć ową broń? Zdobywamy ją na punktowcu. Genialna nazwa swoją drogą, muszę to zmienić. Samą nawałnicę. Dobra, zmieniamy ten język, bo to nie ma sensu. A, o wiele lepiej. A konkretnie na ostatnim piętrze. Czyli musimy się wspiąć całe 100 pięter tylko po to, aby dostać lipny pistolet z lipnym talentem. Ale leci hejt, nie? No od tego jestem. Jeżeli chodzi o procenciki na drop. Legendarne difficulty 45%. Heroiczny difficulty 33%. Wymagający difficulty całe 10%. Trudny difficulty 5%. Normalny poziom trudności 1% z łowców. To jest jakiś żart. Dobra, załóżmy, że zrobiliście już tą misję i macie to z głowy. I co teraz? Dostajecie atrybut do dupy. A czekacie do końca sezonu. Albo powtarzacie proces farmienia egzotyka. Tak. Przez to, że egzotyk będzie dopiero dostępny na ostatnim czasie obławy, to niestety musimy czekać na sam schemat. Co za tym idzie, nie możemy sobie przerolować naszego atrybutu na obrażenia poza osłoną, które są jedynym sensownym wyjściem dla takiej broni. A więc co robimy? Czekamy do końca sezonu.
A tak poważnie to możecie zawsze jeszcze zaprząc jakiegoś wolontariusza, w tym przypadku jak ja zaprzągłem do Groszka, który mi pomógł wydropić tego egzotyka. Jesteś świetnym człowiekiem, Groszku, nie zmienia się. Ale jak zrobić tak, aby wyfarmić tego egzotyka i przy okazji nie stracić setnego piętra? Jednak pierwszym wymogiem jest to, żeby chociaż jedna osoba z ciebie, bądź wolontariusza, bądź innych osób w grupie miała setny level punktowca. Jeżeli już macie takiego wolontariusza, bierzecie go do sesji, wybijacie wszystkie moby na maksymalnym poziomie punktowca. Co za tym idzie, obie sesje wtedy będą miały dostęp do setnego poziomu, nawet jeżeli mieliście na przykład pierwszy, 50, czwarty, 69 poziom na punktowcu. One-shotowy set, dual tapujący, bądź zwał jak zwał, zamieszczę wam w opisie, ze względu na to, że będzie o nim osobny poradnik w przyszłości. Jeśli nie dostaniemy naszego itemu, nasz wolontariusz w tym momencie przed hunterami rozłącza się, aby pozostawić nam możliwość ubicia hunterów. Pamiętajcie, jeżeli wolontariusz wejdzie z wami do pokoju hunterów i dopiero wtedy wyjdzie, może się coś zgliczować i jego sesja, jak i wasza będą połączone, co stworzy małą korelację i przez to niestety nie osiągnięcie waszego celu, bo obie sesje się zresetują do zera. Jeśli jednak wasz wolontariusz wyjdzie przed hunterami, wszystko powinno przebiec jak z płatka. Ale jeżeli wam się nie uda zdobyć nawałnicy, powtarzacie cały proces. A teraz cały proces w skrócie. Łączymy się w grupę, czyścimy piętro setne, wolontariusz wychodzi w pomieszczeniu przed hunterami, ubijamy hunterów, wypada nam egzotyk, jesteśmy happy, nie wypada egzotyk, idziemy do kroku pierwszego. Proste, nie? Wiadomo, że wolontariusz niestety nic z tego nie ma. Teraz kilka słów od pana Marudy na temat pistoletu. To jest ciągle pistolet, ma kijowe skalowanie, będziecie musieli go ciągle przeładowywać, nie ma jakichś porażających atrybutów bądź attachmentów. I kolejna sprawa, to jest czysto for fun, to nie jest kolejna meta. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mam to schematu, co jeszcze bardziej utrudnia nam możliwość wymaksowania DPS-u. Talent jest lipny, jak już wspomniałem wcześniej. Mało kto używa pistoletu, chyba że wspomnimy tutaj o Regulusie, bądź też itemie zwanym Prorok, który jest w stanie działać tak samo jak snajperka, która one-shotuje wrogów w główkę. Sety. Jeżeli chodzi o sety, przedstawię wam w tym momencie dwa różne sety. Jeden set widzicie w tle, forfanowy, złożyłem sobie go na szybko. Naprawdę fajnie działa, ale myślę, że jeżeli będę chciał biegać, to raczej będę biegał z Lady Death na tym.
Jak się nazywał? Na gniew łowcy? Kurde. Hunter Fury. Zostańmy przy angielskiej nazwie. A tutaj macie secik, jeżeli byście chcieli faktycznie zutylizować rękawice. Ze względu na to, że same rękawice są w stanie lepiej się skalować same w sobie, niż mając nawałnicę. Jeżeli chodzi o ten poradniczek, a raczej taką informacyjną wersję tego, co możecie się dowiedzieć o nawałnicy, to będzie na tyle. Jeżeli macie jakieś pomysły, co chcecie w przyszłości, piszcie w komentarzach. A na razie mówię wam do widzenia, trzymajcie się, do usłyszenia następnego, heju.